Siema widzowie, y, dzisiaj powracamy do Minecrafta po bardzo długiej przerwie i, myśl, i, i myślę, że jak teraz są wakacje, to po dwa filmy będą wlatywać codziennie. Zostawcie lajka za y, filmy na co dzień. Y, Zapomniałem o mojej wiosce, którą robię na kreatywie. No sorry ludzie, jestem nubem, ja dopiero zaczynam po tak długiej przerwie, nie? Dobra, y, już miałem to ostrzeżenie bloka, do, y, z blokady, no nie? Nie wiem, czy wrzucę to dzisiaj, czy jutro. Y, w każdym razie na pewno wrzucę. Okej. Możemy zbudować y, jakąś farmę. Co wy na to? Okej, dobra. Y, przydałoby się coś takiego. Dobra. Jeszcze trochę pamiętam tej gry, nie? Wiadomo, y, teraz potrzebne mi są jajo. O nie, dobra. <laughs> Nie pamiętam, jak to wpisać. Poczekajcie, to będę musiał znaleźć to jak totalny nowicjusz. To się przyda na stówę. W sumie to mam. Yy, dobra, skrzynkę sobie tu damy. Yy, dobra. Może najpierw zróbmy ten. Ja, jakoś to ogarnijmy. E, zombie. Jakoś to idzie. Dobra, nie chcę sobie wioski zjarać. Okej. Okay. Aha, okej. Już miałem ostrzeżenie, ludzie, więc, więc tak szybko to zrobimy. A zwierzęta będziemy respić w następnym filmie. Nie to. Boże drogi. Okej. Dobra, może zostawmy sobie to na następną część. No to narazka widzowie, cześć.